Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy styczeń. Jeszcze sezon ogrodniczy nie ruszył, ale już jest co robić w naszych ogrodach i dzisiaj tak w dużym skrócie opowiem Wam, co możecie robić w ogrodzie w styczniu. Słuchajcie, pierwsza taka rzecz, może nieoczywista. Możemy wynieść już choinki świąteczne na zewnątrz, jeżeli ktoś miał choinki w donicy i planuje wsadzić je do ogrodu, no to jest dobry moment, aby wynieść je już na zewnątrz, tak, żeby móc potem w marcu, kwietniu wsadzić je do ogrodu. Słuchajcie, dalej bielenie drzewek owocowych. O tym dużo mówiłem jesienią, pod koniec jesieni. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, to jest właśnie teraz dobry moment na to, albo też na poprawienie bielenia, które robiliśmy pod koniec jesieni. Oprócz tego możemy też pozbierać zasuszone owoce, które są jeszcze na drzewach. Tutaj nie widzę nigdzie, bo już są wszystkie pozbierane, ale to jest też dobry moment, żeby tak zwane właśnie mumie, czyli te suche owoce pozbierać z drzew owocowych. Dalej sprawdzenie zabezpieczeń roślin, tak? Przede wszystkim tutaj mam na myśli hortensje ogrodowe, które właśnie w styczniu najczęściej przemarzają. Jeżeli nie okryliście hortensji, nie zabezpieczyliście, to to jest dobry moment, aby to jeszcze zrobić. Jeżeli jesteśmy przy hortensjach, to możemy też przycinać już hortensje bukietowe właśnie w styczniu. Dalej z takich rzeczy, które możemy zrobić w ogrodzie w styczniu, to porządki w nasionach. Możemy sprawdzić nasiona, które nam zostały w zeszłym roku, sprawdzić ich zdolność do kiełkowania. Możemy też się zająć stratyfikacją nasion, czyli wyziębieniem. Na przykład takie kwiaty jak werbena patagońska, no wymagają co najmniej miesiąca stratyfikacji, no i można się tym zająć właśnie w styczniu. Słuchajcie, jak widzicie, śniegu nie ma, ale jeżeli spadnie, no to musimy pamiętać też o dokarmianiu ptaków, tak? Możemy też w styczniu zaplanować uprawy warzywne oraz zaplanować nowe nasadzenia roślin ozdobnych. I tutaj jak planujemy uprawy warzywne, no to należy uwzględnić płodozmian, tak? Słuchajcie, dalej. Przegląd i konserwacja narzędzi, które za chwilę w marcu będziemy używać. Naostrzenie ich, umycie mydłem potasowym bądź też denaturatem. Dalej, styczeń to też miesiąc walki z szkodnikami. Tak teraz mi się skojarzyło, zobaczcie. Głównie właśnie mówię tu o nornicach, o kretach, które zjadają nasze rośliny cebulowe właśnie w styczniu. Jeżeli spadnie śnieg, to strącamy śnieg z roślin, który jest mokry i ciężki i może skutecznie okaleczyć, połamać, zdeformować nasze rośliny. Pamiętamy też o podlewaniu w styczniu, dalszym podlewaniu, o tym też już mówiłem w grudniu, roślin zimozielonych, tak, które wymagają, jak najbardziej wymagają dalszego podlewania. Dalej, jeżeli ktoś ma tunele bądź szklarnie, tak, to musimy pamiętać, aby je wietrzyć, ponieważ no, teraz wzrasta wilgotność w tunelach i w szklarniach, tworzy się para, która się osadza na konstrukcjach i powoduje ich rdzewienie, czy też słuchajcie, gnicie. Dalej, kontrola cebul, bulw, kłączy. W przypadku na przykład, gdy zaobserwujemy w naszych cebulkach, kłączach gnicie, tak, na przykład przy takich daliach, no to usuwamy zgnite miejsca i zasypujemy je węglem drzewnym, żeby uratować cebulę. Styczeń to jest też dobry moment, słuchajcie, na pobranie zrazów jabłonek. O tym powiemy sobie może w osobnym odcinku, bo dzisiaj tak ogólnie chciałbym przedstawić Wam listę zadań. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy szklarniach i tunelach, to warto powbijać właśnie w styczniu tablice lepowe, aby sprawdzić potencjalną obecność ziemiórek. Tak? To też jest istotne w styczniu. Przy dobrej pogodzie można zrobić już pierwsze przesianie kompostu. Czekajcie, podejdę na drugą stronę. Pierwsze przesianie kompostu. Tam mamy kompostownik taki malutki. Dalej, jeżeli jest dobra pogoda i ziemia rozmarznie, no to możemy też sadzić cebulki kwiatowe, których nie zdążyliśmy zasadzić jesienią. To jest też również dobry moment na to. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wysiew, to tak w dużym skrócie. W pierwszej połowie stycznia możemy siać już pelargonię, szałwię błyszczącą, heliotrop, żeniszek, begonię stale kwitnącą. Natomiast w drugiej połowie stycznia ciemierniki białe, orliki, dzwonki, jeżówki, pierwiosnki, czy też z warzyw paprykę, bakłażany, i poziomki. To ze względu na ich długi okres wegetacji. Słuchajcie, jest zimno, ale jest też co robić. Jakie są Wasze plany ogrodnicze na styczeń? Zapraszam do komentarzy. Ja tak w dużym skrócie przedstawiłem Wam swoje plany na ten miesiąc. No i co? Powoli zaczynamy tak naprawdę sezon. No, jeszcze nie ten właściwy, bo wiosna dopiero nadejdzie, ale styczeń to jest miesiąc, gdzie naprawdę jest co robić już w ogrodzie i do tej pracy Was zachęcam. Słuchajcie, widzimy się w komentarzach. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.